Pani Przewodnicząca, oczywiście w Polsce nie ma żadnych stref wolnych od L G B T, ale żeby sprawdzić wasze prawdziwe intencje, złożyłem poprawkę, że Unia Europejska jest nie tylko strefą wolną dla L G B T, ale dla wszystkich, bez względu na religię, poglądy czy kolor skóry. Ale wy to odrzucacie. Dlatego, że wam wcale nie chodzi o tolerancję. Wam chodzi o ekspansję lewicowych działaczy na tradycyjne wartości. Znów widać na tej sali kolonialne myślenie, że wasza kultura jest lepsza niż polska. Tymczasem spójrzcie na wasze statystyki. Okazuje się, że w Polsce jest mniej ataków na osoby L G B T niż w waszej postępowej Holandii, Belgii czy Niemczech. To w Polsce homoseksualizm nigdy nie był karany, a u was był. Wreszcie to w Polsce więcej, więcej niż u was jest kobiet na, sta-, na kierowniczych stanowiskach. Więc może ta tradycyjna kultura nie jest wcale gorsza niż ta wasza nowa inżynieria społeczna. Wam się wydaje, że będziecie uczyć zacofanych Polaków nowej kultury. Tymczasem to nie nasza kultura wytworzyła przemysł zbrodni w Afryce czy nazizm. Dlatego nikt z was nie będzie uczył Polaków kultury. W czasie, kiedy w Niemczech stawia się pomniki Lenina, to Polacy muszą bronić tradycyjnych europejskich wartości i zdrowego rozsądku.